Krzeziński, do przedszkola chodzisz! Ile razy ci mówiłam, nie dzielimy przez zero! Matematyka to myślenie! Patrz, jak Janek rozwiązał to zadanie, a ty... Myślenie matematyczne jest umiejętnością ponadprzedmiotową wpisaną w podstawę programową! Do końca życia nie uciekniesz od matematyki! Matematyki! Matematyki!
Wiedziałem. Kolejna pała. Głupie zero. Matma jest beznadziejna. Po rozwinięciu powierzchni bocznej walca otrzymania kwadrat o boku 6 pi. Ile się równa objętość tego walca? Nikt mnie nie pokona w liczeniu.
Zobaczymy.
<laughs> W trójkącie prostokątnym wysokość poprowadzona naprzeciw prostokątną ma długość 10 cm, a promień okręgu opisanego ma długość 19 cm. Oblicz pole tego trójkąta.
190. Żałosna kreaturo. Stoisz przy dwóch drogach. Tylko jedna doprowadzi cię do celu. Przy obu z nich stoi jeden z braci. Tylko jeden mówi prawdę, a drugi kłamie. Możesz zadać im tylko jedno pytanie. Nie wiesz, który mówi prawdę, a który kłamie. Jakie to pytanie?
Nie wiem. To nie jest matematyka.
To jest logiczne myślenie. To też jest matematyka.